Cześć, nazywam się Marta Taraszkiewicz, jestem ilustratorką i malarką. W sieci możesz mnie znaleźć jako Tararira Illustration. Przez wiele lat prowadziłam różnego rodzaju zajęcia artystyczne dla dzieci i dla dorosłych, a teraz chciałabym nauczyć malowania akwarelami również Ciebie. Akwarele to farby, które idealnie nadają się do ilustracji. Dają niesamowite efekty wizualne, a malowanie nimi jest po prostu bardzo relaksujące i wyciszające. Jeśli boisz się, że nie dasz rady, bo nie miałeś do tej pory za dużo do czynienia z farbami, to nie martw się, bo do rozpoczęcia tego kursu nie musisz umieć malować. Wystarczą Ci chęci, papier akwarelowy, kilka akwarelek, jakieś trzy pędzle i podstawowe artykuły plastyczne, takie jak ołówek, gumka czy nożyczki. Większość z tych rzeczy pewnie i tak już masz w domu. Podczas całego kursu wykonamy wspólnie mnóstwo wprawek malarskich, około dziesięciu różnych ilustracji. Oglądając i malując wspólnie ze mną, poznasz materiały plastyczne, opanujesz rozmaite techniki malowania akwarelami, nauczysz się w pełni korzystać z potencjału tych farb i dowiesz się, gdzie szukać inspiracji do tworzenia kolejnych prac. Podczas kursu przeprowadzę Cię przez cały proces zaprzyjaźniania się z farbami akwarelowymi. Zaczniemy od wyboru narzędzi, poznamy różne techniki malarskie, wnikliwie spojrzymy na kolor i nauczymy się świadomie mieszać ze sobą farby tak, by uzyskiwać nowe odcienie. Podczas kursu będziemy też eksperymentować z efektami. Zmierzymy się z martwą naturą, a na koniec, podsumowując wszystkie zebrane doświadczenia, wykonamy wspólnie baśniową ilustrację. Kurs jest w pełni praktyczny, więc przygotuj się na dużą porcję malarskich wyzwań. Jesteś gotowy? No to do dzieła!